Biała kiełbasa w innym wydaniu, w towarzystwie sosu z karmelizowanej, przepysznej cebulki. Zaczynam od cebuli i to dużej ilości cebuli, którą na początek obieram, a następnie kroję w piórka i tak przygotowaną cebulę podsmażam na patelni z odrobiną oleju i z dodatkiem soli przez długi, długi czas. Do momentu, aż się skarmelizuje i nabierze przepięknego koloru. A kiedy cebula nabierze takiego koloru, wlewam słodką śmietankę, doprawiam świeżo zmielonym pieprzem, dodaję też chrzan, a na samym końcu dodaję białą kiełbasę, którą muszę delikatnie nakłuć. I tak przygotowane danie wkładam do piekarnika i zapiekam przez około 20 minut w temperaturze 200 stopni. Tak przygotowaną kiełbasę podaję przy wielkanocnym stole, a Wam życzę zdrowych, wesołych świąt Wielkiej Nocy.